Pamiętacie taką grę jak Agario? Dzisiaj sobie w nią zagramy, ale w nietypową wersję, ponieważ jest dostępna wersja Battle Royale. Coś takiego jak w Fortnite, czyli po prostu zmniejsza się strefa cały czas w tej gierce, więc skupmy się i spróbujmy stać się jak najwięksi, żeby wszystkich zjeść. Na obecną chwilę strefa uformowała się gdzieś tutaj na środku, jak widzicie musimy zjadać tutaj te tutaj kawałeczki, musimy też właśnie... O, w sumie, co ja tutaj zrobiłem? No, w sumie mógłbym spację teraz kliknąć, żeby się troszeczkę rozdzielić na mniejsze kawałeczki, żeby być troszeczkę szybszym, bo właśnie prędkość zdobywania masy jest bardzo ważna. O, hello, ziom! Fajnie się ciebie jadło, naprawdę, dziękuję bardzo za darmową masę. O nie, to jakaś uśmiechnięta buźka sobie do mnie leci, nie, mordeczko. O, jesteśmy u... To jest takie dobre miejsce, taka dobra miejscówka, w której spróbuję sobie zjeść. Co ty próbujesz tutaj zrobić? Co ty próbujesz tutaj zrobić? O nie, co oni tutaj kombinują? Co ten gościu... Siema! Siema! O, ty cwaniaku, patrz, dzięki za masę. 160 masy, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Lecimy sobie w takim razie dalej i spróbujemy stać się jeszcze więksi w takim razie. Oj, gościu teraz mnie będzie chciał zjeść. O ty, nie ma tutaj takiego czegoś. A, próbowałeś, ale ci nie wyszło. Dobra, muszę troszeczkę się tutaj oddalić i muszę uważać na niego. Dobra, cofnijmy się troszeczkę, bo tutaj był przypał, tutaj był przypalik. Dobra, chodźmy sobie tutaj. W sumie mógłbym spróbować zjeść te zielone kawałeczki, nie? Czegoś, czekaj, pomniejszę się jeszcze bardziej. Słuchajcie, muszę być szybki i zwinny, co nie? Dobra, muszę być szybki i zwinny, uciekamy. Uciekamy przed innymi graczami. O nie, o nie. O nie, to było giga słabe to, co zrobiliśmy. Oj, straciliśmy masę. Masy, <laughs> masę, masy. 14 osób tylko zostało, ale spoko, ja sobie nabiję masę na tym, co jest tutaj. Tutaj jest bardzo dużo tego planktonu, więc sobie ten cały plankton zjemy. Słuchajcie, w Agario naprawdę lata nie grałem. Może nie lata, ale bardzo długo. I fajnie jest do tego wrócić. O nie, pomniejsza się miejsce. Widzicie, w prawym dolnym rogu jest mapa i na obecną chwilę nasza mapa się zmniejsza, więc musimy ukryć się w bezpiecznym miejscu. Tutaj jest bezpieczne miejsce, ale jeszcze zjem sobie troszeczkę planktonu, który tutaj jest taki darmowy. No co tam darmowe? Ja nie wezmę? Oczywiście, że wezmę darmowe, trzeba brać. O nie, goni nas, goni nas strefa! Uciekaj, uciekaj! Widzicie, to jest ta strefa. O, jak w nią wejdziemy, to jest po nas. W sensie rozpryśniemy się na małe kawałeczki i dodatkowo, no będziemy się stopniowo zmniejszać. Patrz, co my tu mamy! Ale ziom, ty, ej, ty jesteś duży tutaj. Jesteś rozbudowany jesteś tutaj. Ej, on to zjadł! On zjadł to zielone coś! Jak? Jak on to zrobił? Ja nie znam tutaj taktyk takich dobrych jak oni, co nie? Ja muszę stać się tak samo duży jak oni. Patrz, to jest ta uśmiechnięta buźka. O, ho, ho, ho. Ta uśmiechnięta buźka jest już ogromna. Ja sobie nadal wcinam plankton, to tutaj są już tak duże osoby, że ja nie mam do nich podjazdu. Patrz na to! Jakim cudem ta uśmiechnięta buźka stała się tak duża? Nie wiem, naprawdę. Dobra, wiecie co? Też spróbuję zjeść plankton. Patrzcie na to, uwaga.
O! Ej, stałem się większy! O 100! Czyli rozprysłem się na małe kawałeczki, ale ogólnie plankton. No teraz jestem takim malutkim planktonem, ale zjadłem bardzo dużo. O nie, strefa się będzie zmniejszała za 5 sekund dosłownie. Więc trzeba będzie się śpieszyć do strefy, a zostało tylko 8 osób. No i my jesteśmy w tym gronie osób, które no... niezbyt dobrze im na obecną chwilę idzie. Oj! Dobra, połączyliśmy się. Mamy masę 500. Już wiemy, że trzeba jeść te zielone kawałeczki, co nie? O nie, co my tu mamy? Dobra, uciekamy, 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 uciekamy. To jest ten ziomal! On na początku coś do nas podchodził, widzieliście? Pamiętacie? Ten ziomal do nas podchodził na samym początku. O, a ty co? Cato, cato. O, to jest większy cato. Czemu wszyscy są więksi ode mnie? Proszę mnie zostawić, okej? Ej, ten gościu ucieka przed innym gościem. Co tu się dzieje? Okej, to jest atak innych gości. Co tu się dzieje? Yo! Dobra, co tu się wydarzyło? Nie? Ja tu muszę coś zrobić. Ja tu muszę coś zrobić. Ten cato był niczym, a teraz stał się tak ogromny, nie? To jest aż podejrzane. No, za 12 sekund będzie się zmniejszała strefka w takim razie. Ja już ci nie pomogę tutaj, ziomal, ja już ci nie pomogę. Strefa się tak zmniejsza, że ja nie mam szans. O nie! Widzowie, trzeba będzie poprawić taktykę. Trzeba będzie poprawić taktykę koniecznie. Ale Battle Royale jest bardzo ciekawy. Widzicie, teraz musimy się w tym miejscu schować, utrzymać. O nie! Zostaną tylko... Co jest? Czemu on mu pomaga? Ej, proszę nie pomagać. Proszę nie pomagać. O nie, i co teraz? O nie, oni sobie pomagają, patrz na to. A też ci dam troszeczkę masy. What? Okej. On się tam zmniejszył w kogoś. O, siema, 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 siema. Możesz mi dać maski troszeczkę, ja nie obrażę się. O nie, co to było? O, patrz. A, koniec. Dobrze, zaczynamy rundę numer 2. Tym razem przynajmniej wiem, czego unikać, jakie lekcje wyciągnąłem. Słuchajcie, musimy wchodzić w to zielone coś i rozpryskiwać się, ponieważ to zielone coś jest bardzo dobre, daje ci 100 masy i trzeba to po prostu wchodzić i jeść. Dlatego czekajcie, spróbuję zjeść teraz jak najwięcej. Masę muszę powiększyć, żeby móc właśnie być na tyle dużym, że to mnie rozpryśnie. Uwaga, no nie, czemu mnie to nie rozpryska jeszcze? Dalej, jak na złość teraz nie może się. No nie, jak na złość nie mogę nic zrobić. Czekajcie, spróbujemy jeszcze sobie nabić tutaj troszeczkę maski. Ile muszę mieć masy? Bo tutaj wiecie, są wprawione osoby, oni ogarniają takie rzeczy, jak tutaj robić, a ja jeszcze nie. No nadal nie mogę tego zjeść, błagam, ten plankton jest go tak mało. Muszę się teraz powiększyć, muszę to wygrać, no. Muszę się postarać. Już na pewno są osoby, które mają 200 masy, 300, 500, 600 milionów, a ja jeszcze nie. No ale spoko, będziemy walczyć. Słuchajcie, czy ja już mogę jeść to zielone coś? Ten zielony... To coś, co mnie rozwala, zielonego. Gdzie to jest w ogóle? O, jest, dobra. Teraz muszę to zjeść. Teraz na 100% będę mógł, uwaga. Tak, 250 masy. Okej, tam już widzę, że ktoś też już się rozprysnął na małe kawałeczki. I teraz patrzcie. Teraz sobie latamy, jemy cały plankton tutaj naokoło. Troszeczkę z opóźnieniem zaczęliśmy jeść te zielone bombki, ale spoko, zaraz się zmniejszymy. W sensie Złączymy i znowu spróbujemy wejść w tą zieloną bombkę. I zobaczycie, w ten sposób właśnie będziemy zbierać sobie naszą masę. Za 38 sekund jest... O, patrz, łączymy się, łączymy, łączymy. Dobrze, i wchodzimy, patrz na to. I mamy 450 masy, LOL! No i to mi się podoba, mamy już pół tysiąca, czyli więcej niż chyba jak mieliśmy ostatnio. A przecież gramy chwileczkę. 24 sekundy do zmniejszenia się strefy, więc czas już wchodzić. Wchodzić do strefy zielonej. Chyba że zdążymy jeszcze zjeść sobie tutaj to coś. O, patrz, co mamy tutaj! Patrzcie, jakiego zioma tutaj mamy. Elo, to sobie... Ej, co? To mnie zjada? A, to mnie zjada i wyciska ze mnie jakiś... Okej, wyciska ze mnie tą moc. Dobra, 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 patrzcie. I teraz wchodzę w to znowu. Elo, dobra, dziękuję bardzo. A, i mogę w to wejść i zjeść siebie. Widzicie? Zjadam siebie teraz, widzicie? Ale kozackie, już to rozumiem. Rozumiem mechanikę już tej gry. Teraz mogę wokół tego chodzić i tak jakby zjadać moją masę, którą dałem temu czemuś. Okej, dobra, wiem, to brzmi bardzo dziwnie, ale mamy 708 masy i wydaje mi się, że teraz mamy w końcu szansę na to, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Idziemy w takim razie szukać ofiar. O, tutaj mamy jakieś pierwsze ofiary, chociaż tak szczerze to ja będę ofiarą dla tych osób, skoro jestem już taki malutki. No jestem mały jeszcze. O nie! Oni są więksi ode mnie! Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Okej, co ja mam tutaj zrobić, żeby sobie jakoś poradzić? Oni się już łączą! Czemu oni są tak ogromni? Dobra, to niedobrze. To niedobrze, że oni są już tak ogromni. Muszę stąd uciekać, oni próbują mnie tutaj zamknąć, widzowie. Wiecie, bo tutaj jest strefka za 20 sekund i muszę stąd uciekać. Ale ja mam największą masę, jaką miałem kiedykolwiek, a nadal nie mogę sobie z nimi poradzić. To niedobrze. Niedobrze, spróbujemy sobie zjeść masę, która jest tutaj jeszcze. Patrz, ile planktonu. Dobra, jemy cały plankton w takim razie. Dobra, nie no, w końcu musi mi się chyba udać wygrać, co nie? Nie, raczej wątpię. No oni mają taktyki na to. Chociaż no teraz też mieliśmy dobrą taktykę. Dawaj, próbujemy jeszcze raz. <laughs> Okej. Hello? Czy ktoś tutaj jest? Mam 800 masy. O, ale gigant do mnie leci! Proszę mnie zostawić. Mam dobrą opiekę zdrowotną, więc pan lepiej odejdzie, bo panu się skrzywda stanie normalnie, gościu. O nie, Paul. Zostaw mnie, Paul. Czy Paul z kimś walczy, czy nie? Tutaj mam jeszcze żółtego jakiegoś typka. Gdzie jest reszta osób? Gdzie jest reszta? 11, 1, 27 of... Patrz! Niech on... Czemu on to popycha? Jakim cudem on popycha to zielone coś? A, on dał masę temu czemuś. Błagam, niech on w to wejdzie. Czy ja mogę temu dać masę też? Temu czemuś? <gasps> Co my tutaj mamy? Hejka! Chodź tu, dobra, spróbujemy to zrobić. Spróbujemy jakoś zaatakować. O! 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 Patrz, zmniejszył się na małe kawałeczki. Musimy go teraz zaatakować. Musimy go teraz zaatakować. Musimy to zrobić. Musimy to zrobić.
Błagam! Moc! Dobra, nie damy rady, nie damy rady. Co on zrobił? Czemu on tam wszedł? Czemu on tam wszedł i zjada inne... Co tam się dzieje? Słuchajcie, oni mają takie taktyki, że to jest masakra. Patrzcie na to. Cyk! Su! Nie ma, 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 nie ma. Okej, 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 teraz zjadam tego ziomeczka, zjadam tego ziomeczka, zjadam, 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 zjadam czy nie zjadam, zjadam czy nie zjadam. Nie, zmniejszyłem się na małe kawałeczki, było tak blisko. Widzowie, mieliśmy naprawdę bardzo dobrą próbę. Okej, lecimy z rundą numer 3. Znam już wszystkie taktyki praktycznie. Wiem już, że jak rozwali mnie ta zielona masa, ta tutaj o, to możemy ją zjeść potem przez jakiś czas po rozwaleniu nas. Więc to właśnie będziemy próbować. Na początku spróbujemy tutaj sobie pozbierać jak najwięcej masy, ile się da. Już nie popełnię tego błędu co ostatnio, że bardzo długo czekałem. Wiem, że muszę mieć około 150 masy, żeby móc wejść w to zielone coś i to zjeść. Więc czekajcie, szukajmy jakiegoś zielonego czegoś. Mamy już 100 masy, więc jest całkiem nieźle. Tutaj jest dużo planktonu, więc też bardzo fajnie. Już 120 masy, rośniemy, rośniemy. Zaraz zaczniemy się łączyć w całość. I właśnie będziemy musieli zjeść jakiś zielony planktonik. A raczej, o, tą bombkę tutaj. Siema, mamy 150 masy i słuchajcie, wchodzimy w to. Zmniejszyliśmy się na małe kawałeczki, mamy 260 masy. Widzicie, jak szybko? Okej. I teraz możemy jeszcze bardziej się tutaj, ja wiecie, najeść. Możemy się jeszcze bardziej najeść. Dlatego bierzemy ten cały plankton, który tylko i wyłącznie tutaj jest. Osiemka! Tutaj mam jakiegoś ziomeczka, który lata z masą. Pytanie, kto się pierwszy połączy. Oj, ten ziomo się pierwszy połączył. Dobra, ale ja też tutaj się łączę w takim razie i patrzcie na to. Siema. Elo! Wow, ile nas jest! Dobra, muszę stąd uciekać, ponieważ jest troszeczkę... Chyba że patrzcie na to, patrzcie, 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 patrzcie. Cyk, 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 cyk. Dobra, cyk, cyk. Dobra. Cyk i patrzcie na to. Wcinamy sobie tą masę, oddaliśmy masę i teraz ta masa jest przerabiana, my sobie ją tutaj zaraz zjemy. Właśnie tak. Właśnie tak. Tego gościa sobie jeszcze zjemy. Właśnie tak. O, ale to robimy. Ale to robimy. I tę masę jeszcze tutaj musimy zjeść. Tą masę, o. Pięknie, pięknie. Tutaj zaraz ktoś zginie, tutaj zaraz ktoś zginie, jak tak dalej będzie. Dobra, muszę stąd uciekać, muszę się stąd ewakuować. Okej, damy radę. Daliśmy radę, ale to była moc! Mamy 500 masy i to naprawdę było mocne. Mocna zagrywka z naszej strony. Podobało mi się to. Dużo emocji. Ale o to też w tym chodzi, co nie? Emocje, właśnie o to. Idziemy dalej w takim razie. Mamy sporo masy. Co byśmy mogli zrobić? Polować. Możemy teraz polować. Okej, patrzcie na to. Dobra. Polujemy. Dlatego... O, pięknie! O, pięknie! I co, panie? Co ty, panie, tutaj robisz? Okej. Ale uciekł nam, ale nam uciekł. Mamy 650 masy, o to chodzi. Okej, ale on tutaj, patrzcie, co robi. Dobra, czekaj, czy możemy zrobić coś takiego? Okej, i teraz zjadamy to. Dobrze, dobrze. Możemy zjadać te zielone teraz. Chyba, nie wiem ile. Dobra, spróbujemy wejść w to. Okej, wchodzimy w to. O to chodzi. O nie, on też zjada te zielone. Niedobrze.
Niedobrze. O, o, o. Zjadamy go. Zjadamy go. Bardzo ładnie to zrobiliśmy. <gasps> Uciekamy! Uciekamy, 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 ale to zrobiliśmy. Sprytni jesteśmy bardzo. 1000 masy mamy. Okej, teraz ten ziomek się rozwarstwił. Ale oni zjadają to zielone. Kurczę, ja też to powinienem zrobić. Czekaj, gdzie jest to zielone? Musimy jeszcze tutaj poczekać. Tutaj ktoś się goni. Ej, tutaj już jest za trzecim razem znacznie lepiej już nam idzie, widzowie. Mamy mocną wprawę, co nie? Okej, patrz, on to zje. A, zjadł to! O, jaki on ma skin dziwny. Co to za skin? Adrian! Siema, Adrian, co tam? O nie, oni sobie pomagają, ja już to widzę, że oni sobie pomagają. Jack Hoff, zostaw Adriana, okej. O, Jack Off! Jack Hoff. Idę po niego. Zjadł Adriana. Nie odpuszczę mu tego, nie odpuszczę. Nie, gościu zjadł Adriana. Mojego ziomeczka. Teraz zobaczy, co to znaczy. Teraz zobaczy, jak to jest. I będzie miał przerąbany. Okej, tylko patrzcie, co tutaj się dzieje. Ten gościu nas goni. Zostaw nas w spokoju, gościu. Zostaw nas w spokoju, okej. Dogadamy się jakoś? Dogadamy się? Okej, chyba się dogadamy. O, siema. Nie, Jack Hoff, ty miałeś być moją masą. Ja miałem ciebie zjeść. Dobra, czekajcie, mam pomysł. Mam pomysł, mam pomysł. Patrzcie. No! I teraz patrz to. Wchodzę tutaj i patrz to. Zjadam to. Właśnie tak. Właśnie tak. Nie, ja się zmniejszam tutaj. Ja się szybciej zmniejszam niż zwiększam. Nie, ja widziałem, jak tam ten gościu zrobił taką taktykę. A teraz jest gigalipa. Gigalipę zrobiliśmy. Słuchajcie, co my mamy teraz zrobić? Dobra, jesteśmy sobie tutaj taką maską. Okej, uciekamy stąd, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Zostaw nas. No chyba się do nas nie tepnie, nie? Chyba się do nas nie tepnie. Tak mi się... O nie, zmniejszamy się, zmniejszamy się. Ty, ja mam mniej masy niż wcześniej. Nie! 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 Zjadają mnie! Zostało tylko 4 osoby zostały. Patrz, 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 patrz! Nie! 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 <laughs> No i co, widzowie? Runda czwarta, żeby sprawdzić, jak nam pójdzie. Okej, zaczynamy. W takim razie mamy tutaj takie miejsce. Kogo my tu mamy? Siemanko. Ops, zjedzony. Dziękuję bardzo. Idziemy w takim razie dalej. Rozwarstwimy się. Co my tutaj mamy? Patrzcie, ile masy. Dobra, zaczyna się porządnie to wszystko. Niech nam zje ten kawałeczek ciałka. Jeszcze tutaj. O, i patrzcie, teraz spróbujemy w to wejść. Uwaga. Nie, jeszcze nie zjedliśmy. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Tak. I teraz patrz na to. Zmieniamy, zmieniamy, zmieniamy. Teraz jeszcze w to wchodzimy. Iś. Pięknie, pięknie. Z powrotem w to wchodzimy, patrzcie. Okej, czy to będzie działało w takim razie? Wydaje mi się, że tak. Okej. Zwiększamy się, zwiększamy, zwiększamy masę. Znowu w to wchodzimy. Jaką my tu mamy taktykę obraną, nie? Dobra, i patrzcie na to. Nie! Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Gościu zjadł nam całą masę.
No niedobrze. O, dobrze, dobrze, jednak dobrze, jednak dobrze. Jest git, jest git. W miarę się odkuwamy. Okej, okej. On tutaj jeszcze coś próbuje zrobić, ale spoko. Jak się połączymy, to już będzie po nim, czajcie. Nie! Co on zrobił? Dobra, zdenerwowałeś mnie teraz, gościu. Zdenerwowałeś mnie. I... No co? Nie wierzę w to, co widzę. Nie wierzę w to, co widzę. Dobra, teraz się zdenerwowałem. Fest się zdenerwowałem. Zabrał mi cały początek, który wypracowałem sobie. Czemu go nie mogłem zjeść? Dobra, nie, szczerze. Nie lubię. Nie lubię już tej gry. Wiecie, już wiem, dlaczego w nią nie grałem. Już wiem. Benim, chodź tu. Będziemy mieć soja, Benim. Chodź. Nie chcesz mieć soja, to będziesz miał problem, tak? No dobra. Hun Team. No ja team. Dawaj. Dawaj, Hun Team. Jesteśmy team? Czy nie? No dawaj, co? Cykasz się? Cykasz się? No to zapraszam do bitki. Zapraszam cię do bitki, gościu. Chodź, chodź. No poka. No poka. <laughs> Zobaczymy, jaki jesteś silny. Boom, boom, team. Ha. Okej, nie no, tak szczerze to jest lipa totalna, no. Już nic nie zrobię. Chociaż w sumie mogę coś zrobić jeszcze. Mogę się rozwarstwić i zjadać te zielone bombki. Mhm, to jest nawet dobry pomysł. Dobra, spróbujemy tak zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Okej, go to safe area, ponieważ tutaj już się zaczyna strefka. Ale dajcie mi tutaj znaleźć. Nie ma nigdzie. O dobra, mamy zieloną bombkę. I teraz patrzcie. Spróbujemy ją zjeść. Dobra, zjedliśmy ją i uciekamy. I teraz patrz, tutaj jest kolejna i ją zjadamy. Czekaj, uciekamy to? Uciekamy. Nie! Nie! Dobra. Nie, czemu się rozwarstwiłem? Nie chciałem się rozwarstwiać. Uciekamy stąd, uciekamy stąd, uciekamy. Więcej widzimy niż oni, więc to bardzo dobrze. Nie mogę tam pójść. Czemu? Czemu tam nie mogę pójść? A bo to jest koniec. A bo to jest koniec. Bo to jest koniec świata. Uciekaj stąd, błagam cię, uciekaj stąd, uciekaj. Okej. Okej. Oto. Nie! Hun Team, to byłeś ty od samego początku, tutaj czekałeś na mnie. Czemu moje wszystkie części się nie połączyły od razu? Aaaa! Nie, dobra, to już jest koniec, tak szczerze. To już nie ma co tutaj nawet próbować cokolwiek zrobić. Chociaż dobra, jeszcze powalczę, jeszcze powalczę i zobaczymy, co tutaj z tego wyjdzie, ale no pewnie dużo nie wyjdzie. Team? No gościu może team. Nie, on tutaj mnie próbuje, widzicie? On mnie tutaj próbuje chwycić. On mnie tutaj próbuje złapać. Ale no, jemu to nie wyjdzie. Uwaga, uciekamy, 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 uciekamy. Uciekamy, 3, 2... Nie, no jak odliczałem, to mnie zjadło akurat.
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.